Wayne Rooney!
Polecam serdecznie, sklep Kuski.
A tu taki menel przychodzi czasami.
Beirut House Legionowo. Tak!
Iść w stronę po prostu głównej ulicy. No nie wiem, jak ci to wytłumaczyć, no.
Wayne Rooney.
Obejść to po prostu.
Wayne Rooney.
Tak.
Dobra, i co mówisz, tam przeskoczyć przez siatkę trzeba, tak?
No będziesz nas widział, no. No na razie.
Krótki wstęp do sytuacji.
Gramy mecz, Gawka jak zwykle poleciał w chuja. Nie będę tego komentował i nie będę się prosił. Gramy mecz. Legendarni zawodnicy.
Gawka jest jak kot, no.
Podruba. 3 maja, Gruby z Marysieńki. Ja z Marysieńki Areny. Kaziak. Tutaj też grał. Inne pokolenie już, ale też grał tutaj.
Łączymy pokolenia na tym boisku.
Tak, łączymy pokolenia. No jesteś ty. Wprowadzam cię w tajniki naszej, wiesz, struktury. Zaraz dojedzie Kamil i gramy potężny mecz. Manchester United kontra Bayern Monachium. Dobra ta piła?
A nie Arsenal?
A czyja to piła? O, no i widzisz? O, jest jeszcze Łukasz, dołączył do nas dzisiaj. Nie znamy się, ale jest w porządku ziomale.
Ja się rozgrzewam.
O, masz szluga? Daj szluga.
Wayne Rooney! Wayne Rooney! A, Cristiano Ronaldo! Wayne Rooney! Old Trafford szaleje!
Jak było, Bzyku?
Bardzo dobrze.
Dobry mecz? Kto wygrał?
Zajebisty, kurwa. Ty, no był remis.
Ja nie. Nie.
Uznajmy, że remis.
No kurwa, byliśmy lepsi, złoty gol wygraliśmy, ale...
Ale my wystrzeliliśmy złotego gola.
No ale my wam najebaliśmy z 10 bramek więcej.
Nie, było... Czekaj, bodajże były...
Ja nic nie widziałem.
Myśmy z 4 wbili, a oni z 6, 7? Było 6, 7, 4, 6, 4.
Wy byliście lepsi, my mieliśmy farta.
No, tak może być.
Tak było. Podruba, gdzie ty idziesz?
No następny raz musi być piłka.
Tak.
Albo
Pompka.
Pompka.
kurwa, i chociaż kurwa, żeby pięciu było.
Ochraniacze.
Ja się na górę wpierdalam.
I każdy żeby chciał biegać, nie tak jak ty. Nie no, dramat, Szymek. Ja pierdolę, jakbym wiedział, ten poszedł na wokół biegać to. Ty nawet kurwa zaś się nie spociłeś.
Zaś pobiegałem.
Chłopaki przyjechali, kurwa.
Pelka, zrobisz nam zdjęcie? Ty, no kurwa, co za łeb.
Dobra, ja nie staję pod nim.
<laughs> Nagrywaj go. Weź, bo to zepsuje.
Spider-Man!
No nie, nic nie zepsuję, dajcie mu spokój.
Nie dygaj. Dobra.
Co tam, Bzyniu? Jak mecz?
Jestem zadowolony.
Relacja. Recenzja meczu.
Brakowało mi mojego przyjaciela Gawki, który oczywiście poleciał w chuja, ale był gruby, kurwa, był podruba, był tu wariacik Adaś, był Unikat, byłeś ty, kurwa, był Arturek.
Ma.
Zajebisty, tutaj spędziliśmy kawał czasu, kopiąc piłkę.
Pokaż te straty wojenne.
Straty wojenne są.
Kopiąc piłkę, kurwa. Fajne, naprawdę.
Ja też mam kurwa z trochę.
Jest zajebista pogoda, ja kocham lato, kocham jak jest gorąco. Po tylu latach w końcu zagraliśmy takim składem, powiedzmy.
Ja wolę zimę.
Fajnie, naprawdę.
Nie graliście w piłę wcześniej? Nic?
Nie, przez tyle, no wiesz, no ja coś tam sobie pokopałem piłkę.
Ale to Gawka zapowiadał ten mecz, że Sako będzie
Z jakiego ostatnio graliśmy?
Graliśmy ostatnio, ale niestety jakieś kurwy mnie wyjebały z Legionowskiej Ligi Szóstek.
Jaskuła, kurwa.
Pfu.
Jebać tych pajaców.
Dlaczego?
Sprowokował mnie jeden palas, arcypedał. Pozdrawiam cię, kurwo. Nie no co, no zwykłe spięcie boiskowe, a zrobili z tego aferę, jakby to było, wiesz. No był duży kocioł, nie powiem, bo
Ilu cię trzymało?
łącznie brało w tym udział ze 20 osób, kurwa. Jak tam z dwóch drużyn się zebrali i jeszcze ich kibice. Ale no cóż, ale jebie, ścinami. Tu kiedyś pamiętam, powiem wam bardzo taką wartościową anegdotkę. Tutaj kiedyś gramy i kurwa patrzę tu i coś niesamowitego, nie? Gruba kurwa baba waliła klosa, nie? Pamiętasz gruby? Nie.
Nie wiem, czy pamiętam, przypomniałeś mu teraz to.
No, nie no, melenia. Nie, ale naprawdę, no swego czasu to naprawdę się napierdalało dużo. Bo to orliki zawsze zajęte, wszystko i tutaj fajnie było. I zawsze przychodzili te chłopaki starsze, tam Mundzio, nie Mundzio, wiesz. Też fajną ekipę mieli.
Tak, szaman po meczyku. Najlepszy bar w Legionowie. Odnowili go, kurwa. Już nie ma niestety takiego...
Ja myślę, że jakby tu Gawka był, to by cię zwyzywał za to, co powiedziałeś teraz.
Co?
Myślę, że najlepszy Chińczyk jest ten pod sandałem.
Pierdoli głupoty, on mówi, że tamten jest najlepszy, ale nie jest. Ten jest najlepszy, zawsze z moim ojczulkiem, co piątek jemy tutaj rybkę. Znaczy nie tutaj, tylko w domu, ale to zamawiamy. To jest najlepszy Chińczyk w Legionowie i jak komuś się to nie podoba, to ma problem.
22.
Teraz nie ma już niestety tego klimatu menelskiego, takiego Chińczyka z lat 90., ale zobaczymy, no dzisiaj pierwszy raz będę jadł po reformacji.
Teraz jest taki z lat 2000, nie?
No, tak. <laughs> Poszło do przodu.
<laughs> Teraz bez kitu taki klimat Y2K to się nazywa.
Tak jest.
Ale no.
Fajnie.
Takie azjatyckie lata 2000, nie?
No, ale był jeszcze lepszy, był taki drewniany, wiesz.
2003 rok.
No fajnie było. Poetycka sprawiedliwość, tak? Czyli co mam powiedzieć?
No jakieś filmy, książki, muzykę.
To dla mnie, proszę. Dziękuję pani bardzo. Dziękuję. Zatem. Filmy, książka. Filmy. Przekręt. Po angielsku Snatch. Z Vinnie Jonesem. No film Guya Ritchiego, nie? Drugi film, Buntownik z wyboru. Trzeci film.
<laughs> Mordo, możesz wyłączyć Vox FM.
Weź, bo tu człowieku wiesz.
<laughs>
Trzeci film to będzie... O, siema, Tony.
O, siemano! No nie dadzą ci zrobić poetyckiej sprawiedliwości.
Alo. Graliśmy mecz.
Siemanko.
Hej.
Elo, mordo.
Jak się czujesz, byczku?
Bardzo dobrze, graliśmy mecza. Arturek był też, ale już pojechał. Okej, <clears throat> zatem trzecim filmem to będzie Goodfellas. Czy Gawka mówił?
Nie, nie mówię chyba, no.
Ty, tak?
Zapomniał.
A, jak twoja Subara. Goodfellas, czyli Chłopcy z Ferajny z Robertem De Niro oraz Joe Pesci. To jest film kogo?
Ojej.
Tego... Kurwa, zapomniałem teraz. No nieważne. Chłopcy z Ferajny. A książka? Moim zdaniem Boso, ale w Ostrogach zabrał mi Gawka.
Boso, ten to mówił Gawka.
Ale kurde, no która jeszcze lubię tak? No wszystkie części tak Grzesiuka, ale jeszcze Zły Tyrmanda, Leopolda Tyrmanda, tak? Leopold Tyrmand. I jeszcze moim zdaniem Król Szczepana Twardocha. To jest dobra książka. No i tyle. Pozdrawiam was, wariaty. Jedziemy sobie z brudasem, nie? Czemu nie? O.
A jak?
<laughs> Dobry mecz.
Po.
Elo.
Elo.
Nagraj mi tu. Powiedz kiedy.
<laughs> No już.
Cześć, witam was serdecznie. Jeżeli zastanawiacie się, co to za fantastyczny sklep, to jest sklep Kukulski, Legionowo, ulica Piłsudskiego
25A.
25A, super sklep, miła obsługa.
Polecamy i zawsze otwarte.
Dużo dają na karteczki, jak nie mam hajsu.
Masz, Szymek.
Super sklep.
Ja piwo kupuję.
O, jesteśmy teraz, asortyment jest świetny, alkoholi jest świetna ilość alkoholi.
Są świetne lody.
Tutaj mamy chipsy, piwka takie niespotykane. Świetnie, naprawdę. Świetnie. O, jakiś tutaj ten, super.
Tu jakiś menel przyszedł. Ty!
Świetnie, poczekaj, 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 bo ja tu mam do polecenia te kanapeczki.
Skocz tutaj. Tu jakiś menel do sklepu przyszedł.
Psz, o Jezu, jaką robotę robią.
Na siadanku.
Dobranoc, świetny sklep.
A pokaż. Do widzenia.
Nie ten.
Dwa razy.
Trzy.
O, polecam serdecznie, sklep Kuski.
A tu taki menel przychodzi czasami właśnie.
Poczekajcie, pokażę wam, gdzie on się znajduje.
Wzięliśmy go spod sklepu.
Tu jest sklep Kuski. Ło, zaraz wypożyczamy hulajnogi.
Ej, nagraj kebaba jeszcze.
A, i kebab.
Dawaj do tego ziomala.
O. Polecamy kebab. Beirut House. Beirut House Legionowo. Tak. I to fajnie, bo te dwa miejsca znajdują się obok siebie. Sklep Kuski, Beirut House. Cześć, wielu z was zastanawiało się, czemu nie mogłem się pojawić na meczu piłkarskim, ponieważ powodów jest wiele.
Poleciał w chuja.
Pierwszym powodem jest to, że mam poważny uraz kostki.
Wybaczyłem mu. Porażny uraz głowy i kurwa jest bardzo niesłowny.
Zerwałem więzadło. <laughs>
I ma Aspergera jeszcze w dodatku.
Tak. Nie rozróżniam kolorów. <laughs> Kurwa, jaki to jest samochód?
Czuję żenadę. Czuję żenadę.
Ej, widziałem dużo komentarzy pod ostatnim vlogiem, że dużo osób, wiesz, tęsknią za mną widzowie po prostu.
Nie będziesz w tym vlogu, nie wrzucę go do tego vloga, obiecaliśmy sobie, że nie ma.
W chuj osób do mnie pisało, że wiesz, że po prostu tęsknią za mną, wiesz. I to jest smutne według mnie, że nie umieszczasz się. <laughs> Dobra, kurwa, widzowie.
<laughs> Dobra, nie?
Kurwa, baczność! Ej, dawajcie kupimy bilety ZTM i nigdzie nie pojedziemy.
Na zabawę jest zawsze pora. Tak. Mogę opowiedzieć zajebistą historię?
Dobra, zamknij mordę już, kurwa, śmierdzący ryj.
Ty, kurwa, ty się w ogóle nie odzywaj, bo ciebie w tym vlogu nie będzie.
Ty, ona się na nas patrzy. Ona tam się...
Ty ciebie w tym vlogu nie będzie.
Ty, ej, poczekajcie, nie, dobra, opowiedz historię, co nie?
Nie wrzucę go do tego vlogu.
Ale zobaczcie, chodźcie, chodźcie bliżej. Nie zauważyliście, ej, powiem wam fun fact. Taki fakt, którego nikt nie wie, co nie? Mało osób wie, w ogóle prawie nikt może nie wiedzieć, ale Szymek na co dzień nosi gówno pod nosem. Centralnie ma tu gówno pod nosem. Niesamowite. Oluś też, a...
Bo ty jesteś moim barberem.
<laughs>
Barberem!
Fryzjerką moją jesteś.
Dobra, kręcuj tego browara i wyścigi robimy.
Pozdrawiam, kurwa, brudnego małpę oraz wszystkich gitów, kurwa, i wszystkich, kurwa, twardych gości charakternych, a kurwa, straż miejską jebać. I to raz, kurwa. Oh yeah, motherfucker, kurwa. Yo. Bam, bam.